Dzień dobry, witam. Jacek Porosa, Niezależne Media Podlasia.
Witam serdecznie.
Miło nam gościć na Podlasiu w naszych tych skromnych progach taką zacną istotę jak pani.
No, dziękuję. Po raz pierwszy w Białymstoku jestem. Mam nadzieję, że w ogóle jestem zachwycona miastem.
Właśnie.
Jest piękne, z takim oddechem, czyściuteńkie.
No mamy tu, mamy tu zielono, a, a, a oni nam chcą jeszcze bardziej zielony ład tu wprowadzić. <laughs>
Pilnujcie, pilnujcie, proszę Państwa, tego, żeby Wam nie zabrali, tak jak zabrali w moim rodzinnym Krakowie skwerów, żeby Wam nie zabrali przestrzeni, zabudowując każdy placyk, każde miejsce. To miasto jeszcze, jeszcze jest piękne, ale tym, tym, tą deweloperką taką dziką każde miasto można zniszczyć. Moje miasto też w tej chwili, no centrum jest maleńkie, natomiast to, co zrobiono wokół, to już po prostu przeraża. Nawet przysłowiowego pieska nie ma gdzie wyprowadzić, bo wszystko jest zabetonowane. Białystok jeszcze jest, ale już, je, ale jeszcze jest, jeszcze się broni.
Mamy już to też, mamy już. Jeszcze został nam Park Branickich fajny, taki w centrum.
Niech mieszkańcy pilnują tego. Natomiast przyjechałam do Państwa z książkami, które mają być dla nas ostrzeżeniem przed ukraińskim nazizmem. Książkami, które też dotyczą na przykład między okresu międzywojennego, gdzie popełniliśmy wiele błędów, które potem doprowadziły do tragedii zarówno na Wołyniu, jak i w województwach Małopolski Wschodniej, a i na dzisiejszej, także w, na terenach dzisiejszego naszego kraju, czyli na Podkarpaciu, ale także w Lubelskim, a nawet w części województwa warszawskiego czy, czy krakowskiego. Strzec się musimy, ponieważ mamy tam siły, które Polakom nigdy dobrze nie życzyły, które co gorsza kochały się w Niemcach, co oznacza, że możemy zostać wzięci w jakiś rodzaj kleszczy.
Tak.
Dzisiaj Polacy są bezbronni, dzisiaj Polacy de facto nie są w stanie zatrzymać przepływu broni i tych ludzi, którzy z tej wojny, która tam się toczy, mogą wpłynąć do naszego kraju, którzy potencjalnie, kiedy jakiekolwiek przywileje tutaj dane im takiej obfitości mogą być im cofnięte, mogą po prostu Polakom zagrozić jakimś rodzajem, nie wiem, zemsty.
Mm.
Bardzo się tego obawiam, bo za dużo wpuszczono tutaj osób, nie patrząc, czy to przestępcy, czy to nie przestępcy. Tą sprawę trzeba póki czas, wydaje mi się, nawet póki ten konflikt trwa, załatwić w ten sposób, żeby tych, którzy dopuścili się przestępstw na terenie naszego kraju, po prostu deportować i nie wpuszczać tak jak drzwiami, prawda, do stodoły wszystkiego i każdego człowieka jak leci, tylko użyć służb do tego, żeby się bronić przed tymi ludźmi, którzy Polsce źle życzą.
A czy to prawda, czy słyszała Pani o takim wątku, że na Ukrainie wypuszczono przestępców z więzień, dając im broń, próbując ich wcielić do wojska, a ci ludzie znik- znikli, prawdopodobnie rozjechali się po całej Europie?
Dokładnie i tak się, tak się stało. Tak się stało. Ale mamy tutaj do czynienia z, z, z krajem, który w tej chwili jest w zasadzie w zupełnym niemal rozpadzie. No jeżeli pół obywateli danego kraju znika, nagle zaczyna się przemieszczać w różnym kierunku, a korupcja, która tam panuje, pozwala za pieniądze kupić wszystko, dowolne kwity, dowolne papiery, nawet dokumenty, że jest się lekarzem, czy jest się inżynierem, potem się znajduje zatrudnienie na podstawie tego. To oznacza, że na teren Europy Zachodniej dostało się mnóstwo przestępców, którzy nigdy tam znaleźć się nie powinni, a którym to umożliwiły pieniądze. Po prostu. Tak, to prawda, co pan powiedział.
No i temat jest naprawdę bardzo trudny dla nas, dla Polaków i bardzo bolesny. Tak samo jak i cała historia związana z Ukrainą i z Ukraińcami.
Tak, ja tutaj Państwu chciałam pokazać naj, najkrótszy, naj, najkrótszą recenzję naszych stosunków z naszym wschodnim sąsiadem rusińskim, mianowicie pozycję Hajdamaki, której tylko połowa to jest oryginał z tysiąc osiemset sześćdziesiątego drugiego roku, niecenzurowanego wydania Hajdamaków, ale połowa tej książki to jest mój opis od świętej Olgi. O, proszę, tutaj mamy.
Mhm.
To jest ilustracja. Ponieważ dzisiaj tłumaczy nam się, że to, co stało się w czasie ostatniej wojny, to jest jakaś wyjątkowa, jednorazowa sytuacja, że święcenie narzędzie zbrodni, że okrutne metody mordowania. No tutaj Taras Szewczenko opisuje w Hajdamakach, jak przywódca tego powstania Hajdamaków, które miało to Gonta, prawda, zabija swoją żonę Polkę za to, że była Polką i swoich dwóch synków, którym podcina gardziołka. Oczywiście Szewczenko pisze, że to mu było bardzo przykro, jak on podrzynał gardła tym swoim synkom, ale umówmy się, proszę Państwa, mamy do czynienia z jakimś diabelskim działaniem, prawda, z jakąś czarną siłą absolutnie.
Straszne. To się nie mieści w głowie w ogóle.
No nie mieści się ludziom cywilizacji Zachodu, do których my należymy, gdzie zabicie dziecka, zabicie kobiety jest czynem w ogóle nie mieszczącym się w głowie. A tutaj okazuje się, że takie rzeczy można było robić, że można było znęcać się, maltretować. To, co jest hasłem, prawda, że nie wystarczy zabić, trzeba muczyć, tak to po, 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 po ukraińsku, że jeszcze trzeba pomęczyć, dopiero wtedy będzie pełna zabawa.
Jest dziełem diabelskim.
Tak.
No i musimy się pilnować, bo w tradycji, w kulturze to wszystko zostało przechowane. Takiego sąsiada trzeba się strzec. Ja tutaj opisuję, jak lekkość podejścia do tej problematyki przed drugą wojną światową doprowadziła do, do tego. Zresztą w rozwinięciu tutaj tej, kto, kto to robił, prawda? Jak nie zwrócono uwagi, myśleliśmy, że przy pomocy nacjonalizmu ukraińskiego pozbędziemy się problemu bolszewickiego i rosyjskiego. Okazało się, że dawaliśmy pieniądze, pięćdziesiąt tysięcy młodych Polaków zostało wykształconych za pieniądze, znaczy młodych Ukraińców zostało wykształconych za wojskowo za pieniądze Polaków w Łuchach, w Sokiłach. No i to byli właśnie ci, co tworzyli potem U P A, prawda, i mordowali Polaków za, nie tylko za pieniądze niemieckie, bo wiadomo, że na ten ruch antypolski przede wszystkim sponsorowali go Niemcy, ale nasza dwójka też. Myśleliśmy, że oni będą Kijowszczyznę odbijać. A co oni zrobili?
Historia kołem się toczy, można by powiedzieć.
<laughs> Odebrali Polsce Wołyń, odebrali województwa lwowskie, stanisławowskie, tarnopolskie, wymordowując mieszkańców, wypędzając resztę. I teraz mówię, my mówimy o roszczeniach w stosunku do Niemców. Powinniśmy się zastanowić nad tym, czy te setki tysięcy polskich istnień, w dużej mierze kobiet, dzieci, spalonych gospodarstw, zrabowanych, czy to potworne zniszczenie dorobku polskiego w tych województwach nie wymaga jakiegoś rozliczenia? Nie, my dajemy dalej, <laughs> nawet kosztem, co pokazała teraz powódź własnych obywateli, yy, i szykujemy się na to, że będziemy dawać dalej, bo takie są naszych, naszych władz yy, zapewnienia. A na końcu być może będziemy za tych ludzi, którzy chcą w tej chwili we Lwowie stawiać pomnik Szuchewycza, co kazał Lachów pięciąć, będziemy im jeszcze pomagać w tej wojnie. Istnieje tutaj taki rodzaj, jakby to powiedzieć, narodowego masochizmu, który dla mnie jest po prostu bardzo ciężki do, do przełknięcia.
No niestety, komentować lepiej tego, zostawmy ten temat, bo jest bolesny też, jeżeli chodzi o Polaków podtopionych teraz w tej powodzi, to ludzie śpią dosłownie pod mostem, z tego co widziałem.
Jest. Prawda jest taka, ja mam kontakt z niektórymi tam osobami, mam przykład pani, która straciła wszystko w tej powodzi z Jeleniej Góry, która udała się do hotelu, który jak się okazuje był w całości prawie zamieszkały przez przybyszy z, i tutaj z tej dawnych, dawnych województw Rzeczpospolitej, czyli gdzie żadnej wojny nie ma.
I zero pomocy.
I oni mają za darmo hotel, za darmo wszystkie posiłki, leczenie, szkoły, żłobki, wszystko. Kiedy ona tam dotarła, kazano jej płacić za hotel. A mówię, straciła w powodzi dom, straciła wszystko, trafiła tam z głębokiej depresji. Za posiłki i za hotel kazano jej płacić.
Tak jak mówiłem, historia kołem się toczy i możemy mieć powtórkę z rozrywki, że Ukraińcy znowu będą chcieli wyrwać nam kawałek kraju.
Wydaje mi się, że ta nasza nieświadomość wynika z planowego działania i odcinania Polaków od doświadczeń przeszłości. To jest takie czyszczenie mózgów, które doprowadziło do tego, że bezkrytycznie jesteśmy w stanie akceptować działania, które są dla nas zabójcze i gospodarczo, a być może i społecznie.
Jeszcze pytanie tylko odnośnie tej mapy z tyłu, bo naprawdę ogrom punktów widzę na mapie i jest opis.
Tak. To jest, to jest mapa sporządzona dzięki nakładowi pracy naszej Polonii, pana, który, który mieszka poza granicami Polski, który dzięki dostarczonym mu materiałom właśnie sporządził i w tej chwili on, to jest stan sprzed trzech lat, dalsze badania, które gdyby były prowadzone, nawet każda uczelnia, gdyby sobie jeden czy dwa powiaty wzięła, to byłaby w stanie, bo nawet ja w tej chwili przeglądając kolejne relacje mogę tych kropek umieścić następne dziesiątki. Każde miejsce, każda taka kropka oznacza miejsce, gdzie Polacy byli przez nacjonalistów ukraińskich mordowani. Proszę Państwa, jest to ogrom.
To, to były, to były dziesiątki osób, bo tutaj ktoś mógłby odebrać, że to są pojedyncze przypadki, tak?
Tak, tak, nie mamy tutaj pojedynczych przypadków, tutaj mamy przypadki, gdzie już ilość osób zamordowanych w danej miejscowości już od, od dziesiątków się liczyła w górę. Mamy przez nasz I P N sankcjonowaną liczbę gdzieś tam koło stu tysięcy. Proszę Państwa, jest to wielkie, wielkie kłamstwo osób, które zginęły i, i straciły życie na skutek działania nacjonalizmu ukraińskiego i współdziałania niemiecko-ukraińskiego, policji ukraińskiej, to wszystko to jest, tak jak powiedział Kuczma, prawda, pierwszy prezydent Ukrainy, około pół miliona. I teraz musimy się zastanowić, czy ci ludzie, którzy zaciemniają tą liczbę, które zmniejszają tą liczbę, nie ulegają z niewiadomych przyczyn tej narracji ukraińskiej, która mówi o zrównaniu win, o tym, że to, prawda, wszystko było, no jakiś tam, jak to pisze pan Wiatrowicz, tak, wojna polsko-ukraińska. Ja, wydając te relacje, pisząc te książki, pokazuję jedno. Nie może być mowy o tym, żeby te winy zostały w jakikolwiek sposób zrównane. Gdzie jest ludobójstwo? Ludobójstwo jest wówczas, kiedy ilość kobiet i dzieci, które giną, Jest zdecydowanie większa. No mamy teraz przykład Gazy, prawda? Mhm. Ile ginie bojowników i mamy te dziesiątki tysięcy dzieci, kobiet, które w tych rujnowanych budynkach giną. To jest ludobójstwo. I tutaj mamy tą samą sprawę. Dlaczego Ukraińcy nie chcą się zgodzić na ekshumację? Bo tak jak próbne ekshumacje na przykład w Ostrówkach i Woli Ostrowieckiej wykazały, że te trupie pola i tak dalej były zasłane kim? Główkami dziecięcymi, kobiecymi, trochę starców. Tam prawie nie było mężczyzn. Prawie nie było mężczyzn. I to jest właśnie ludobójstwo. I gdyby zrobiono te odkrycia, jaki sprytny zabieg chcą w tej chwili, chce I P N ukraiński zrobić w stosunku do Polaków. O tym też trzeba powiedzieć. Zrobiono to najpierw w stosunku między innymi do mnie. To był początek, kiedy ten I P N ich nie się tworzył. Zwrócili się do nas z taką prośbą, żebyśmy wskazali, bo Polacy w swoich źródłach piszą o tym, że zwłoki Polaków często, w ogóle Polaków żywcem wrzucało się do studni na Kresach. To były bardzo głębokie studnie, tam woda zalegała głęboko, one czasami po kilkadziesiąt metrów miały nawet, wypełniano tymi zwłokami tych pomordowanych, a często wrzucano dzieci i ludzi żywcem. Żebyśmy, że to jest nieprawda, że to tak nie było. Więc ja siadłam, jeszcze inni historycy, wyciągnęliśmy te dane dotyczące tego, gdzie, gdzie mogli wskazać, co Ukraińcy zrobili. Według sporządzonych przez nas danych poszli, te studnie zostały oczyszczone. Już wkrótce się dowiedziałam, bo Stowarzyszenie Podkamień mnie poinformowało, bo tam w klasztorze w Podkamieniu właśnie była taka wielka studnia, która została przez Rosjan zacementowana za to i tam zostały to, że ta studnia została też oczyszczona w tym, w tej, w tym klasztorze. No i w tej chwili oni żądają od nas tego samego, żebyśmy my według naszych, zresztą mają nasze książki, wskazali im miejsca, yy, więc oni będą przygotowani do tego. Tam, gdzie my im wskażemy, tam zostanie wszystko z tych, z tych kości oczyszczone. Oni przyjdą i powiedzą, no albo nie ma tutaj w ogóle, albo są jakieś pojedyncze, Polacy kłamią. No, mamy do czynienia z czymś, co tak jak mówię, kryterium prawdy, uczciwości, to co uczciwy człowiek się po prostu kieruje takimi, takimi, że tak powiem, zasadami, który no honor mu na to nie pozwoli i, i jakaś taka elementarna przyzwoitość, żeby po prostu skłamać. Lepiej nie zrobić czegoś, niż zrobić to po prostu źle, fałszywie oszukać. W tym wypadku po prostu mamy do czynienia z bardzo nieuczciwym przeciwnikiem, który będzie zawsze chciał swoje winy ukryć i będzie dążył, tak jak no mamy ten dekalog, który swojego wroga będziesz traktował po prostu Że nie ma takiej nieuczciwości, nie ma takiej zbrodni, której nie popełnisz, żeby, żeby swoją, żeby swoją rację po prostu, żeby swoje państwo afirmować, prawda? No i tego się...
Ale obecny rząd pomaga w tym ukrywaniu tego sprawstwa, bo nie dążył do wyjaśnienia tej sprawy w ogóle.
Ależ oczywiście jest to jedna z tych spraw, która dotyczy bezpośrednio bezpieczeństwa Polaków, a jest rozgrywana przez czynniki zewnętrzne, którym absolutnie w stu procentach ulegają czynniki rządzące w Polsce.
Żaden, znaczy i poprzedni też zresztą.
One naprawdę od bardzo, bardzo wielu lat, w zasadzie można powiedzieć, że, że od wojny mamy do czynienia, a nawet w pewnych aspektach, o czym mówiłam w tej książce, już i od przedwojnia, bo sprawa Józewskiego i tak dalej, po prostu dobro Polaków nie jest tutaj w żaden sposób uznawane za jakiś, za jakąś rzecz naj, naj, najważniejszą i najwyższą. Tak traktuje się nas zupełnie przedmiotowo. Są tacy, którzy twierdzą, że już zamieniono nas w masę niewolników, że kiedy nawet najoczywistsze dowody pokazują, że robi się nam krzywdę, ludzie już nie reagują. No ale to jest działanie pieniędzy, to jest działanie mediów, to jest działanie po prostu takiej indoktrynacji, która robi z nas jakichś posłusznych, posłusznych no, wy, wykonawców tego, co ta władza chce. Natomiast gołymi gołami, gołymi, gołymi oczami <laughs> widać, że nie chcą dla nas dobrze, że interes nas, Polaków tutaj po prostu się już jakby nie liczy, a i nasze bezpieczeństwo, tak.
Tak jest. Pani doktor, ja nie rzucam tego online, będę to puszczał później za godzinę, za dwie. Proszę powiedzieć jeszcze, gdzie ewentualnie można pani wydawnictwo znaleźć na stronie internetowej jakiej?
Ponieważ, ponieważ tak, na Allegro, proszę Państwa, bo generalnie księgarnie ze względu na wrażliwość tematu większości tych książek po prostu nie chcą brać do siebie. Dlatego zapraszam Państwa. Jeżeli Państwo wpiszą moje nazwisko na Allegro książki, no to te, te pozycje się pokażą. Niedługo będzie jeszcze kilka nowych pozycji, ponieważ yy, walczę o to, żeby ukazały się dokumenty Rady Głównej Opiekuńczej Polskiego Państwa Podziemnego, ponieważ odbyło się i odbywa się wielkie niszczenie dokumentów dotyczącej tej zbrodni, przede wszystkim na Ukrainie, ale i w naszych archiwach, które powoli są przejmowane przez osoby, które, którym bardzo zależy, żeby usunąć prawdę i potem podważać wiarygodność na przykład relacji czy, czy naszych książek.
No tak, słyszeliśmy.
Więc może niedługo się ukaże jeszcze kilka nowych tytułów, które, do których Państwa zachęcam.
To jeszcze jedno pytanie. Czy słyszała pani o tym, żeby w polskim I P N-ie były niszczone dowody, były niszczone karty historii, jeżeli chodzi o zbrodnie Ukraińców?
Trwa to od bardzo wielu lat.
No właśnie.
Trwało. W pewnym momencie Nie, nie tylko zresztą w I P N-ie, ale i, i w karcie, to były, to były fakty. Bardzo wiele dokumentów, które przeszło na przykład z M S W I A do zbiorów I P N-owskich, ma nawet z sygnaturami i tak dalej, przychodzi się, ich już po prostu nie ma. No trudno, jeżeli na to, to prawie połowa tych, tych oddziałów w Polsce I P N-u, tak powiem, weszła w, w, w ręce osób narodowości niepolskiej, co oznacza, no i oczywiście za tym idą też składy tam osób pracujących, oznacza to, że prawda zaczyna być tutaj jakimś nieliczącym się elementem. Robi się to, co zamówienia polityczne aktualnie nakazują, a badanie, pochylenie się nad zbrodniami na Polakach nie jest absolutnie dla tej instytucji priorytetem.
Także, także szukajmy prawdy, jeżeli chodzi o historię, właśnie między innymi w takich książkach jak pani doktor Lucyny Kulińskiej. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.